Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii House Flipper. Moi kochani, jesteśmy u tego naszego nieszczęsnego Ebenezera, który po prostu nie może się zdecydować i co roku wymyśla jakieś inne pierdoły, więc dziś zajmiemy się jego salonem po raz kolejny. Tutaj dałam fortepian i ten fortepian tam zostanie. Co my tu mamy? Wyczyść zabrudzenia. No to zabierzmy się za czyszczenie tych zabrudzeń, jak już mamy kuchnię ogarniętą. Gdzie ty tutaj jeszcze, kolego, masz zabrudzenia? Bo ja tych zabrudzeń nie widzę, ale może się tutaj gdzieś mylę. Może tutaj... No tutaj nie ma. Ciekawe, ciekawe. O, jest. Gdzieś chwyciło, nie wiem gdzie, nieważne, jest zaliczone. To teraz pomaluj kolorami naturalnie beżowym. Tutaj to już wezmę Elkę, bo widzę, że tu całe pomieszczenie muszę pomalować. Więc bierzemy Eleczkę i zaczynamy zabawę. Dobra, na razie, moi drodzy, nie będę robiła koło okna, to znaczy tutaj te brzegi. Zostawię to białe, bo to jest na tyle duże pomieszczenie, że tutaj w środku to białe zostawimy. Chyba że malnę przez przypadek, no to wybaczcie, będę to robić. Ale póki co myślę, że to by mogło zostać. Chyba że oczywiście komputer powie, że no nie, nie, kolego, ty musisz zrobić tutaj te obrzeża również przy oknie i musisz je pomalować, bo inaczej ci nie zaliczymy. Więc no wtedy weźmiemy się do roboty i to zrobimy, prawda? Ale póki co, czy ja pomalowałam, to nie. Zresztą nie, nie pomalowałam. Po prostu taki cień pada. Daj mi farby. Dziękuję. Tak, to mamy. A, tutaj jeszcze musimy pomalować. Jezus, jak mnie ten katar męczy. No i oczywiście wolne jest, a ja jestem chora, prawda? Po prostu super ekstra fantastycznie. W sumie to już ostatni dzień będzie wolnego. O, no i tyle było z malowania. Ajajajajaj, a nie chce mi się kupować białej farby, żeby to przemalować, więc no to też takie skąpiradło. Więc nie będziemy tutaj nadużywać jego finansów. Zróbmy tak, jak on tylko chce. Nic poza. Dobra. Tu mamy. Teraz to okno.
Gościu, ja w ogóle na twoim miejscu to ja bym zamurowała parę tych okien, bo wtedy nie męczyłbyś się z myciem okien, bo ciekawa jestem, czy sam myjesz te okna, czy też wynajmujesz osobę do mycia okien? Jak to jest u ciebie, Ebenezer? Dobra, tu mamy. Teraz tu, ale wiecie co, nawet to szybciej idzie, jak się maluje najpierw dookoła okna, a później maluje się tutaj wnętrze. I chyba zacznę tak robić. Tu pomalowane, to teraz tutaj od razu, aha, chyba zacznę tak robić. I zaczęłam od czego? Od wnętrza okna. Oj, dobra, jestem. Cyk. A to jest ta sama farba. <laughs> Wszystko na beżowo. No i mamy to. Pomaluj. A tutaj jeszcze. A i tutaj jeszcze. Okej. Okno pomalowane. To lecimy teraz przy drzwiach. Odświeżando. Tu podłoga to raczej nie pomalujemy podłogi, prawda? Nie wiem, czy mi starczy tej farby. I to jest Elka, moi drodzy. Elka. Ale jeszcze trochę tej farby jest, to powinno to wystarczyć. Dobra, dotąd chyba, czy całość mamy pomalować? Pomaluj naturalnie beżowy. Tak, to będzie cały. Cała chałupa będzie na beżowo. Caluśka. No cóż, lodówki nie pomaluję, nie? <laughs> Jakbym wiedziała, to bym kupiła jakąś XL-kę. Okej. 71%. Czyli jeszcze tutaj. I gdzieś pewnie okien nie pomalowałam. Jestem tego w 100% pewna. Dobra, koniec farby. Zabierzmy ten... Czekajcie, ja tutaj sprawdzę, czy mam pomalowane te okna. Tak, tutaj nie mam okien pomalowanych. O, weźmy sobie jeszcze te okna, malnijmy. Żeby już mieć je zrobione i mieć to z głowy.
O, tak. 79%. No w porządku. Ale farbę będę musiała dokupić niestety. Farba? Poproszę farbę. Bo jeszcze tamte ściany nam pod schodami zostały. Więc czy mi się skończył? Tak. Pani, sprzedaj pani to. Sprzedaj mi to pani. Poproszę farbeczkę. I bierzemy eleczkę. Cyk. Naturalnie beżowy. <clears throat> Widocznie lubi ten kolor. Ale mam nadzieję, że już aura świąt Bożego Narodzenia to nam się skończy. Tutaj jeszcze mamy okno, więc trzeba je tutaj pomalować. O, tam na górze będę musiała. Tak. No to lecimy, no. Tu naturalnie beżowy, taki sam kolorek. Kucnij, panie, kucnij. Pomalowane. Dobra. Proponuję, może nie, na kuckach to nie schodź ze schodów, bo jeszcze gdzie spadniesz i tyle będzie, a tu jeszcze przed nami tyle roboty, kolego. To jeszcze nie koniec naszej pracy. Ale tutaj to bym zrobiła na przykład jakiś taki biały. Tu bym pomalowała, okej. Teraz z drugiej strony. Jeżeli nie możesz czegoś dosięgnąć, możesz użyć jednego z dwóch typów rusztowań. Albo małej drabiny. W porządku. Aha, no dobra, no to muszę kupić drabinę. Gdzie jest nasza drabina? To będzie tutaj, może nie instalację, a balustrady, balkon. Gdzie to było? Instalacje, podłoga, rusztowania. Rusz tutaj. No, mamy to. Bierzemy drabinę. Ale facet, zwrócisz nam hajs, nie? No i se źle postawiłam. Cyk.
Chcę to. No niekoniecznie chciałam, ale tutaj już mamy git. Gituwa. No, tu mamy pomalowane, więc subcio. Teraz tutaj. No i tu musimy też to ogarnąć. O, teraz nie dosięgnę kubełka. Tu będę musiała poprawić, ale wiecie co, zanim coś, to tutaj walniemy to. No. Tyk, to muszę sobie przesunąć i teraz farba w dłoń, pędzel znaczy. Przeszkadzają mi te zasłony, ale przez nie też można malować. Dosięgnę? Dosięgnę. Ale tutaj coś nie dosięgnę. No dobra, trzeba zejść. Chyba zejść. Drabinko ma. Chciałabym cię zabrać stąd, bo na razie jesteś mi niepotrzebna. Szkoda, że nie da się drabiny do ekwipunku, tylko za każdym razem trzeba tą drabinę kupować, wiecie? Tak samo u mnie. Kupiłam drabinę, wydałam hajs i oczywiście, no nie mogłam go jej wsadzić do ekwipunku, niestety. Dobrze, sprawdźmy tą umiejętność. Okej, zostało nam tylko malowanie ścian, więc bierzemy. A nie, mniejsze zużycie farby o 40% jeszcze było. No dobrze, no dobrze, zrobimy to później. Okidoki, to teraz będziemy mieć 4 ściany bodajże. Facet, a masz tu światło, bo się tu ciemno zrobiło. No nie, posprzedawałam wszystko. Masz tu łóżko, kimnę się. Do rana. O, pięknie. Trochę brudne to łóżko miałeś. Kurzu, co niemiara, ale przynajmniej mamy tu ogarnięte. Jeszcze tutaj, a widzicie. Widzicie, dobrze, że jasno się zrobiło, to teraz to ja będę widzieć. To ja muszę sobie jeszcze to wsadzić tutaj. Teraz pobrać farbę, iść na górę i tu, moi drodzy, mamy właśnie niedokończono to okieneczko. Szkoda, że tych... A czy ja je mogę sprzedać? Czy ja... Mhm. Tak, to ja się męczyłam. <laughs> Ojejusiu.
Zrobimy to sposobem. <laughs> I tak oto mamy okno pomalowane. Aha, w taki sposób sobie zrobiłam, że bier mi tą drabinę, panie. Przestaw mi ją tutaj. Ola Boga. Dobra, to damy tu. Pobierzmy tą farbę. Czyli, o, widzicie, też jest sposób. Też jest sposób. Zrobione. Tak. Okej, to teraz tak, to weźmiemy sobie na razie. Czy tutaj dostaniemy? Tu dostaniemy, tu nie będzie problemu. Sprzedajmy tą zasłonę jeszcze, bo ona nam jest niepotrzebna, a ja się męczyłam z malowaniem, nie? O. Tak, brakło nam farby, ale to nic. Więc nasz Ebenezer znowu przejdzie na dwa odcinki. To już jest drugi, trzeci. Jeszcze będzie trzeci odcinek jak nic. To się na dwóch nie skończy. Dobra, sprzedaj mi to, bo mnie to drażni, że nie widzę, co ja mam do malowania. A maniany tutaj nie będziemy odwalać, tylko zróbmy to naprawdę i tak sensownie. Ajdź, brakło. Dewej mi to. No, jeszcze jedna ściana, uff. Sprzedaj uszkodzone drzwi. To będzie to? No, oczywiście. Sprzedam jeszcze to. I teraz weźmy sobie tą farbeczkę i pomalujmy dalej. Ja wzięłam 4. Cały czas mam na 3. Tyk. Tak, jest na 4. Jest na 4, tylko bardzo szybko się to kończy. Tu jeszcze mini okienko. Ogarnijmy boczki, boczki. Tak. Ile mam procent? Okej, jeszcze 6%, no, 5, 4. No. Mamy pomalowane. Super. Teraz. Facet, wyczyść zabrudzenia, jak ja dopiero pomalowałam. Gdzie tu masz te zabrudzenie?
Sufit? O, na suficie było. No, w pożądalu. Nie wiem, czy tutaj znowu nie będzie chciał tego beżu, więc na razie go nie sprzedaję. Kup lampę sufitową. Ciekawa jestem, co ty tutaj za lampę będziesz miał? Aha. No dobrze. Ile tych lamp? Jedna. To musimy ją dać tutaj zdecydowanie. Tu damy światło. No i daję światło. Spoko. Kinkiety. Teraz będą kinkiety. Tyk. Ile tych kinkietów pan sobie życzy? Dwa. No to czekajcie. Tu będzie jeden kinkiecik i tu damy drugi kinkiecik. Myślicie, że to będzie spoko wyglądało? Aż jestem ciekawa. To nie jest źle. Najwyżej będziemy przestawiać drzwi. Drzwiczki. Niekoniecznie w tę mańkę. O, tutaj w tę stronę. Tyk. I mamy drzwi. Ale tutaj to też będzie do roboty. Co my tu mamy? Mamy taką komódeczkę, więc zabierzmy. To może damy tutaj. O. W porządku. Drugie, co to jest? To jest takie dłuższe. To dłuższe damy z tej strony. Tyk. Czy jest coś wyższego? To jest wiszące? O nie, to jest takie wyższe. Więc to możemy sobie tak postawić tu zdecydowanie. O! Dwa takie. No dobrze. Skoro chcesz dwa, to będą dwa. Okej, przeszkadza nam drabajna. Tu będzie ta farba. I teraz nie ten guzik. Weźmy jeszcze raz. To nie może przylegać, niestety. No dobra, mamy dwie. I tutaj damy sobie, o, świąteczną ozdóbeczkę. Jeżeli chodzi o ten wieniec świąteczny, damy go tutaj. Dwa takie wieńce potrzeba. No dobrze, no to kolejny. Tu mamy dwa łańcuchy gwiazdeczki. Czy nam się tu zmieszczą? No nie zmieszczą się, ale tu nam się zmieści. O. Może być do tego. Okej. Czyli to sobie postawimy tutaj w takim razie. Pasuje mi to. Żołnierzyk. Ono tutaj, tu będziesz stał. Idealne miejsce dla ciebie.
I to będzie wiszące, więc wiszącą damy sobie może tutaj. O właśnie, w ten sposób. I to też bym chciała kolor. Może ten? Tak, ten. Gdzie? Ile tego? Dwie. No to raz. I dwa. Dobra, nie wiem po co to jest, no ale niech będzie. Trzy takie wazy. Trzy wazy, czyli tu będzie tak, jedna waza. Cyk. Tu może sobie damy drugą wazę. O, cyk. A trzecią to, moi kochani, ja sobie wezmę XS-kę i ją postawię tutaj. O. Trochę pusto, no ale niech będzie. No dobra, to tu mamy zrobione. Jaki tu kolor pan sobie życzy? Montowanie, a tutaj mam sprzedać. Dobra, zacznę od sprzedaży. Cyk, cyk, cyk. Wszystko sprzedajemy. O, świeczniki z zeszłego razu zostały. Super. Dobra, pomaluj. Dobra, tutaj jest inny kolor. Okej, więc zabierzmy się. Uuu, czerwony. Tu jeszcze będzie tapeta, z tego co widzę. Tak, tapeta świąteczna. To, moi drodzy, zróbmy sobie tak, bo tu zapewne będzie łóżko, więc ja tapetę świąteczną zrobię na tych dwóch ścianach. I tu o. Cyk, będę musiała dokupić jeszcze. Cyk, i tu mamy trzy. O. Czy ja jeszcze będę mogła dokupić? Będę mogła dokupić, super. To weźmy sobie jeszcze jedną. Cyk, zróbmy mu to tak porządnie, porządnie. A tu już będziemy malować. Na czerwono to będzie taki mikołajkowy pokój. Głupio to nie wygląda. Ciekawa jestem, czy zrobimy całość, czy oczywiście gra będzie nam mówiła, że nie użyliśmy tyle farby, ile sobie tego życzę. Pomyśl i użyj jej.
Okej. Ile nam zostało? Jeszcze 10. To powinno nam to starczyć, choć wątpię w to. Ale coś pomyślimy. O. Dobra, nadal nie zaliczyło tego. To myślę, że tutaj już sobie walniemy naszą... O. I ile nam brakuje? Dwóch. Tyk. No i tak to będzie wyglądało. Wiecie co? No. Teraz będzie spoko. Sprzedaj mi to. I teraz wyczyśćmy zabrudzenia. Podłoga. A światło jest tutaj. No nie ma światła, bo sprzedaliśmy chyba żyrandol. Ale rzeczywiście, że sprzedaliśmy żyrandol. A jeszcze tutaj będzie okno na górze, na górze. W porządku, mamy punkt umiejętności, moi drodzy. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. Szybsze sprzątanie. No to bierzemy. Teraz ulepszamy szybsze sprzątanie. Mnie to pasi. Ułóż płytki. Daj mi pani płytki. To będą szare płytki. W porządku. Niech i tak będzie. Klient nasz pan. No i tutaj sobie też walniemy płyteczki. Mamy to żyrandol. Może nie ze złotym, różowy też nie za bardzo, ale weźmy sobie o ten. Nie wiem, co to za kolor, ale niech będzie. I dwa żyrandol. Dwa? No dobra, to zrobimy tak. Jeden tu i drugi tu. Niech im tak będzie. To jest jakieś takie dziwne łóżko. Cyk. Dalej. Co to jest? Szafka nocna. Szafka nocna.
No niech będzie tak. Biureczko. Takie zwyczajne biureczko sobie wybiera nasz kolega. Fotel. Fotel weźmy ten. Niech się trochę wyróżnia. Komódka. Tu przy biureczku podstawimy. O. Kolejne z książkami to postawimy tutaj. Cyk, niech ma blisko. Dalej, co to jest? Drewniana półka. Że niby tu? A po co mi to? Tutaj damy ranta. O. Niech mo. Nie wiem na co, ale a tutaj jest... Ile ja mam tych półek wziąć? Dwie? No ja tu nie mam rantów. Dobra. Cyk. Niech będzie. No zaraz tu mnie po prostu... <laughs> Dobra, kolego. Cyk. Masz narożne. To jest kłodecek. Kłodecek. To jest zegareczek. Z tego co widzę. O. Cyk. Fajnie sobie kłotecek śpi. Kulę. Kulę myślę, że damy... A też tutaj. Jak mamy te półki, to czemu by nie? Nie no, tutaj to raczej to nie pasi. To też tu nie pasi. No i tutaj też to zbytnio nie pasi. Co to jest? Drzwi. Drzwi. Tutaj pewnie będziemy zmieniać stylistykę. O. Świeca. Świecę postawimy tutaj. To jest zegar. O Boże, co on taki wielki? Ej, tak nie chciałam. Co to jest? Zegar wampira. Weźmy XS-kę. Tak, zdecydowanie. Wazon.
Wazonika tutaj postawimy i kolejnego wazonika też sobie... Wiecie co? No nie mam gdzie postawić. Tutaj? Wlezę tu? Wlezę. O! Mamy. Dobra, czy my wszystko ogarnęliśmy? Nie, jeszcze książki. Mamy trochę... Dobrze, to książeczki sobie tu wsadzimy i sobie tu wsadzimy i mamy zleconko tutaj zakończone. To teraz tu ten syf posprzątać. O, kolejne kinkiecioki. I tu będziemy musieli pomalować, ale moi drodzy, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeżeli tak, klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i oczywiście nie zapomnijcie o subskrybujce i dzwoneczku. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Bajo!